Manko, YouTube, to znowu ja, cześć, ale teraz będę mówić ciszej, sorry. <laughs> Oh my god. Jest ze mną Striped Piratix i...
Ej, co?
i, i Kubus, jakiś tam noob. Oh my god, znowu ta mapa. Jestem... Jestem crafting table.
Ja też.
Oh my god. Nie, spadłem.
Jestem na parkurze, nie? A, spadłem raz.
Nie.
Ej, nie no, ja mam takie bloki pieprzone, ja których nie lubię.
Czekajcie.
Ej, mam chyba zarąbiste miejsce. Tam mam zarąbiste miejsce. Dobra, nikt mnie nie znajdzie już nigdy.
Oliwia zasnęła mnie.
Zasnęła?
Nic nie mówię.
Oh my god.
To są przy moich twarz.
Siema.
Dobra, czterech ludzi napisało.
A ty, ty to spytałeś się?
Tak, tak.
Aha, to ja <laughs> napisałam to siema.
A nie, nie, pięciu ludzi napisało jeszcze. Oprócz siebie. A czekaj, ja, ja mam mikrofon strasznie głośno i to tak było. Sorry.
Gościu, gościu walnął we mnie i nic się nie stało.
Co? Mhm. Mówię jak...
Znaczy walnął ze mną akurat, nie?
Sławny? O Boże, będę sławna. Sławny? <laughs> X D. Chyba. O fuck, ruszyłem się! No!
O, ja też!
Dobra, nie, e, nie kampiłem, ja się ruszyłem.
Gościu akurat tu był, nie?
Ja mam mega kampę ever. Co? Gdzie jesteś? A jesteś ty tam? Nie.
Lol, melon, dwa melony. Ej, nie, ale to było akurat zrobiste. Gościu mnie bije, nie? A zanim melon się rusza i podskakuje.
<laughs> Ej, czekaj moment. Jak ja mogę mikro swoje przyciszyć, żeby tak było dobrze? Nie no. Koleś nade mną. Wow. Te prolaksy, jak ja to kocham.
O nie, nie żyję.
Ha, gej.
Chciałam uciekać, bo ktoś mnie zaczął bić.
Czemu nazywasz się player jeden? jeden.
Aha.
Fajny skin. Nidalka. Reklama Lola, reklama Lola.
E, tak. Mamy państ, e, państwo YouTube, mamy tutaj niezwykłego no life'a w lolu.
Chyba to za parę sekund, bo
O, dedą, biją się, biją się, a ktoś umarł. Kawka umarła! Serio, ja się będę... Dobra, ludzie, ja będę mieć znowu jaja sam z siebie. Wiem, mam strasznie głośno mikrofon, widziałem to na poprzednim odcinku. Wiem, że będę z tego jaja.
Jest tajne przejście.
O, umarłem.
Ja też. Ach.
A, kuźwa, akurat po mnie. Dobra.
Ej, coś.
Weszłem tylko widok, e, narzędzia, opcje, ustawienia, mikrofon sobie trochę przyciszę, automatyczne. Tak jest dobrze? Tak.
Nie no, zostało liderów sześć.
Dobra, trzeba ich zabić.
Ej, ty zginęłaś chyba?
Lol.
Um,
Ja zginęłam.
tak, zginęłaś?
Ona zginęła jako pierwsza, wiesz. Mhm, mhm.
A, taka lama.
Cia, lama.
Ale nie, naprawdę lamy są fajne, tylko taka pod tym. Taka inna lama, wiecie.
sześćdziesiąt.
Dobra. Jacy ludzie... Ile? sześćdziesiąt pięć, no dobra. Czy ktoś może być w piramidzie?
To są jakieś
Nie. No, no.
różne tajne przejścia są tutaj, nie?
Ja biję w byle jaki blok. Czekajcie, ręka mi swędzi, sorry. <laughs> Ręka, e, tak naprawdę to nie była ręka, tylko to był... Jak się nazywa? Bark.
Aha.
Jesteśmy znowu w tej samej kryjówce, raczej w tym samym miejscu co ty.
Trzech zostało gówniaków.
Ej, lol, zniknął ten an, arbuz. Serio, ej, piaskiem tu nie wolno być, nie?
Nie, nie, nie.
No, bo to nie, nie serio, niesprawiedliwe. What the fuck, co to było? Dobra. Kamil umarł. Kamil umarł. I repeat, Kamil umarł.
Dwóch zostało, no kurde, dziesięć sekund. Szybko, szybko, szybko.
Nie no, nie znajdziemy ich, nie ma szans.
Ja wiem.
Dobra, będziemy czekali na następny.
Ale wszystko się może zdarzyć.
Pozostał jeden. Wygrał.
Lol.
Hajder znowu wygrał.
Dobra, za chwilę, za chwilę przyjdę.
Ej!
Ej, nie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden!
Może inna mapka będzie.
dwadzieścia...
Lol, jest gościu ze skinie zombiaka.
Tak.
I on jest prawdziwy, nie?
Hmm.
Decuk. Decyk.
Ej, tu nie ma player. Player, gdzie jesteś?
Siema Tytus! Wiedzieć się, powiedzcie, siemka. YouTube. Nie tak. E U. Oh my god, ale ze mnie noob jest. Oh my god, E U.
A, teraz masz niebieskie oczy.
Możesz nie wstać we mnie?
Dobra, chwila. Ja, my stoimy tutaj, tego, on tak nagrywa i będzie fajnie. I za pięć, cztery, trzy, dwa.
Ej yo, będę sławna. <gasps> To jest ta mapka! Jezu, ja idę na swoje miejsce. I'm ready!
Czym jesteś?
Nie powiem.
A my?
<laughs> Dobra, ja powiem, jestem książką. Półką z książkami.
Ja też.
Tu jest teleport, what the fuck.
Ej, jestem koło ciebie, za tobą jestem. Tak.
To ty? To chodź, chodź na moją kryjówkę. Pam, pam, parararam, pam. Siem- Już kolesie umierają? Mm, fajnie, fajnie, fajnie. To niedobrze. Serio, gdzie jest moja kryjówka? To było przy... Jak znajdziesz jakieś... Oh my god, co takie dziwnie. Czemu ty jesteś szybszy? To czy to było tutaj? Czy to mogło być tu? Czy to jest tu? Czy to są ze schody takie? Oh my god, slow głupi.
O, to w domku to jest.
Nie, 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 nie. Ja miałem takie...
Bo tam jest domek. Nie wchodzę.
Ja jestem w takim... Dobra, to wyjdźcie sobie tam, ja idę na swoją kampę, ja, jestem, ja idę na swoją kampę.
W domu. Miejsce na craftinga jest tutaj, nie? Jedno.
No i co, pieprzyć to.
Ej, jesteś tutaj? W tym domku? To ty?
Nie, ja kampię w jednym miejscu, <laughs> takim, takim głupim, bezsensownym tak naprawdę. Jesteś teraz solidnym blokiem, wow. Aż sobie z tego, z tego, z tego... Jak to się nazywa?
Nie, no gościu mnie bije, bo...
Haha, gej. <laughs> Graba, geba, geba, geba.
Zabiję się, wiesz o tym, nie?
Dlaczego?
No bo chcę.
Nie możesz. Ale inaczej cię słychać na Skype'ie.
<laughs> Nie?
Mhm.
O, dziwne.
Ale słabo was słychać, oh my god.
Ile dziwne.
Ha?
O jaku. A jak się zabije kogoś w hide and seeku, nie? To dostajesz kasę jakąś?
No hajdziku? Nie wiem, chyba nie.
Ja cały czas dostałem dwanaście kasy. Bo mam sto trzydzieści siedem teraz. Ile wy macie?
Lubię ten serwer. Ej, Striped, prawie cię w ogóle nie serio nie słychać. Powiedz, powiedz coś tylko. Nie, słabo, słabo cię słychać strasznie.
Już zabiłam. Nie.
Brawo. Ty, boku, zabiłaś ludzi. Ej, ale serio słabo cię słuchaj, co jest?
Prawie. Znowu kogoś prawie.
Zainwestuj w nowe mikro, lol.
Ten też nie żyje?
Tak, zostało sześciu.
I, ale... Tak.
Na drzewach są!
Ty żyjesz? Żyjesz ciągle?
Ja?
No.
Ja nie.
Nie, ja nie żyję. Ja przed chwilą umarłem.
A ja ciebie szukam.
<laughs> Lol. Koło bekonu! Kordy. X dwadzieścia jeden z trzy i do góry. Wszyscy na drzewach szukają. Gdzie wy jesteście? Ja tu biję w liście. Da się być liściem?
No, nie.
Jakby dało się być liściem, to by było fajne.
Tak, to moje pieski na pustyni. Przynajmniej miałem się dużo przyjaciół.
Tra la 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 la.
Nie no, gdzie każdy jest?
Echo trzydzieści dwa na górze. Dobra, ciśniemy na górę. A jak tam na... Ja nie wiem, jak tam wejść na górę. Oh my god. Tam gdzie bekon. Beacon, to im chodzi o to, to, to coś takie, nie?
A. No to to mam, a dwóch jest jeszcze tylko. Czy jeszcze?
No na górze mówią, oni są na górze, na górze. Serio, what the fuck. Jak tam wejść na górę? Tam gdzie ci wszyscy inni ludzie są, to na pewno oni tam są na górze jakoś. To ja regał, Tytus.
Wiem, wiem, mamy chyba wejść do góry.
I w taki piękny sposób wygrałem hide and seeka. Oh yeah, bitches. Wygrałem.
Przeżyłeś?
Tak. <laughs>
Nie.
Nie, Hajder wygrał.
Tak, ja wygrałem.
Nie, Hajder wygrał.
No hide and to są ci, co się chowają. Oh my god.
Ach.
Serio? <laughs> Nie wiedziałeś o tym.
To będzie cały czas Hajder to wygrywa.
Ej, ej, nie, nie idziemy na jeden.
E, jedna rzecz do Striped Piratix. Przechodziłaś ciągle obok mnie, ja byłem książkami i oh my god. <laughs>
Nie?
Mm.
Jaka arena teraz?
Ej, ludzie, mo czekajcie moment. Dam tylko teraz sobie pauzę, chcę zobaczyć, jak teraz mikrofon słychać i zaraz wracamy. Dobra, jestem z powrotem. Po króciutkiej przerwie. I to, co się okazało... E, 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 mikrofon był znowu strasznie głośno. A teraz nie wiem, jak jest. Wojtek na mnie się patrzy. Nie troluję. W lesie. Dobra, a tamte gdzieś wywiało. To sorry ludzie, kończę na dzisiaj. Awkerz. Panie Awkerze. Czego się bawi? Na, na razie nic. Błażej, Błażej. Błażej ty... Oh my god, Błażej. O, dobra. To ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.